Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was w podróż do przyszłości, bo mamy już pełne informacje o zupełnie nowym Toyota Corolla Cross na rok 2026. To nie jest zwykły facelift, to prawdziwa rewolucja w segmencie kompaktowych crossoverów, więc zostańcie do końca, bo naprawdę warto. Zacznijmy od wyglądu, bo tu Toyota poszła va bank. Nowy Corolla Cross 2026 rok wygląda znacznie bardziej agresywnie i nowocześnie niż obecny model. Przód otrzymał ogromny grill w stylu najnowszych modeli Lexusa, ostre LEDowe reflektory z charakterystycznym motywem młotka fore i masywny zderzak z wielkimi wlotami powietrza. Z boku pojawiły się muskularne nadkola, nowe 19-calowe felgi w topowych wersjach i tylne lampy połączone świetlistym pasem LED. Całość sprawia, że auto wreszcie nie wygląda jak podniesiony hatchback, tylko jak prawdziwy, pewny siebie SUV. W środku rewolucja jest jeszcze większa. Deska rozdzielcza została całkowicie przeprojektowana, mamy teraz dwa ogromne ekrany, 12, 3-calowy zestaw wskaźników i 14-calowy centralny wyświetlacz multimedialny z najnowszym systemem Toyota Smart Connect. Materiały są na poziomie premium, miękkie skóry, aluminiowe wstawki, ambientowe podświetlenie w 64 kolorach. Fotele są nowe, lepiej wyprofilowane, wentylowane i podgrzewane już od średniej wersji. Bagażnik urósł do 487 litrów w wersji spalinowej i hybrydowej, a w hybrydzie plug-in nawet do 520 litrów, bo bateria została sprytniej schowana. A teraz wisienka na torcie, napędy. Bazowa wersja dostaje nowy silnik pierwszy Maja Dynamic Force o mocy 160 koni z 8-biegowym automatem. Ale prawdziwa zabawa zaczyna się przy hybrydzie piątej generacji, 2,0 litra, 212 koni mechanicznych, przyspieszenie do setki poniżej 8 sekund i średnie spalanie około 4,8 litra na 100 km. Największa nowość to hybryda plug-in z baterią 18,5 kWh, która pozwala przejechać nawet 90 km na samym prądzie. Ładowanie 7 kW trwa mniej niż 3 godziny, a moc systemowa to aż 252 konie. W kwestii bezpieczeństwa Toyota tradycyjnie nie zawodzi. Nowy Corolla Cross 2026 rok otrzymuje pakiet Toyota Safety Sense 4.0 z aktywnym tempomatem adaptacyjnym działającym nawet w korkach, systemem automatycznego hamowania z wykrywaniem pieszych i rowerzystów także w nocy, asystentem utrzymania pasa z funkcją korekcji toru jazdy i nowym systemem monitorowania zmęczenia kierowcy z kamerą śledzącą oczy. Ceny startują od około 135 tysięcy złotych za podstawową wersję, hybryda to wydatek od 165 tysięcy, a topowa plug-in zbliża się do 210 tysięcy złotych. Czy to dużo? Patrząc na wyposażenie, jakość i osiągi, absolutnie nie.
Jeśli chcecie być na bieżąco z wszystkimi nowościami motoryzacyjnymi, testami i pierwszymi jazdami, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i wciśnijcie dzwoneczek, bo już niedługo wrzucę pełny test tego auta z polskich dróg. Dajcie znać w komentarzach, która wersja Was najbardziej interesuje, klasyczna hybryda czy może plug-in. Do zobaczenia w następnym materiale, trzymajcie się ciepło.